Poznamy kolejną własność dotyczącą potęgowania, a mianowicie potęgowanie potęgi. Jest to już ostatnia, piąta własność dotycząca działań na potęgach, mianowicie, aby podnieść potęgę do potęgi, należy pomnożyć wykładniki, a podstawę przepisać bez zmian. I teraz podstawa potęgi to jest dowolna liczba różna od zera, wykładniki, w tym przypadku oznaczone literą n i m, są to dowolne liczby naturalne. I teraz mamy zadanie pierwsze, w którym mamy polecenie zapisz wyrażenie w postaci jednej potęgi. Przykład A, 4 do potęgi drugiej do potęgi siódmej. Zgodnie z własnością potęgowanie potęgi, podstawę pozostawiam bez zmian, wykładniki wymnażam. 2 razy 7 to jest 14. Zatem 4 do potęgi drugiej do potęgi siódmej to jest 4 do potęgi 14. Przykład B, minus 2 piąte do potęgi siódmej do potęgi 11. Podstawę pozostawiam bez zmian, wykładniki natomiast wymnażam. 7 razy 11 to 77. Kolejny przykład, minus 4 do potęgi drugiej, to do potęgi czwartej, to do potęgi szóstej. Podstawę minus 4 przepisuję bez zmian, wykładniki natomiast wymnażam. 2 razy 4 to 8 i razy 6 48. Zatem otrzymujemy minus 4 do potęgi 48. I podpunkt D, 3 piąte do potęgi trzeciej, to jeszcze do potęgi trzeciej i to do potęgi czwartej. To będzie 3 piąte do potęgi 3 razy 3 razy 4, czyli 9 razy 4, a zatem do potęgi 36. Pamiętamy, że jak mamy ułamek zwykły i zapisujemy go do potęgi, to ten ułamek zwykły zapisujemy w nawiasie. I kolejne polecenie, zapisz wyrażenie w postaci jednej potęgi. Tutaj już będziemy łączyć różne własności działań na potęgach. I teraz 3 do potęgi czwartej razy 3 do potęgi piątej to w nawiasie i do czwartej, przez 3 do potęgi drugiej razy 3 do potęgi trzeciej to w nawiasie i do czwartej. Co otrzymam najpierw? Najpierw wykonam iloczyn potęg o tych samych podstawach. Iloczyn potęg o tych samych podstawach mówił nam, że podstawę przepisujemy, a wykładniki dodajemy. 4 dodać 5 to jest 9. Następnie przepisuję do potęgi czwartej. W mianowniku natomiast ponownie mam iloczyn potęg o jednakowych podstawach. Zatem podstawę 3 przepisujemy, wykładniki dodajemy. 2 dodać 3 to jest 5. I to wszystko do potęgi czwartej. I teraz zarówno w liczniku, jak i w mianowniku stosujemy potęgowanie potęgi. A więc 3 do potęgi 9 i do potęgi 4. Podstawę 3 przepisuję, wykładniki wymnażam. 9 razy 4 to 36. W mianowniku natomiast mam 3 do potęgi piątej i do potęgi czwartej. Podstawę 3 przepisuję, wykładniki wymnażam.
A więc 5 razy 4 to 20. I pozostaje mi jeszcze jedna własność na potęgach, mianowicie iloraz potęg o jednakowych podstawach. Ta własność z kolei mówiła, że podstawę przepisujemy, wykładniki natomiast odejmujemy. 36 odjąć 20 to będzie 16, zatem otrzymujemy 3 do potęgi 16. Podpunkt B. I tu stosujemy własności analogiczne, czyli najpierw w nawiasie w liczniku mamy iloczyn potęg o tej samej podstawie, zatem przepisujemy podstawę, wykładniki dodajemy. 9 dodać 3 to jest 12 i to jest jeszcze do potęgi piątej. W mianowniku analogicznie 2 do potęgi czwartej razy 2 do potęgi trzeciej to będzie 2 do potęgi siódmej i to jeszcze do potęgi piątej. Teraz stosujemy własność potęgowanie potęgi, a więc podstawę przepisujemy, wykładniki natomiast wymnażamy. 12 razy 5 to będzie 60 i w mianowniku podstawę przepisuję, wykładniki wymnażam, 7 razy 5 to będzie 35. Pozostaje mi jeszcze iloraz dwóch potęg o tej samej podstawie i zgodnie z tą własnością podstawę 2 przepisuję, wykładniki natomiast odejmuję. 60 odjąć 35 to będzie 25, czyli 2 do potęgi 25. Własność, podpunkt C. Tutaj mamy troszkę inną sytuację, bo tu mamy od razu potęgowanie potęgi, czyli 2 do potęgi trzeciej do potęgi trzeciej to będzie 2 do potęgi dziewiątej, gdyż wykładniki wymnażamy, razy, a teraz mamy 5 do potęgi trzeciej i do potęgi czwartej, czyli to będzie 5 do potęgi 3 razy 4, czyli do potęgi 12. W mianowniku natomiast mamy najpierw iloraz potęg o tej samej podstawie, a więc podstawę przepisujemy, wykładniki odejmujemy. 9 odjąć 3 to będzie 6 i to jest jeszcze do potęgi drugiej. I teraz licznik przepisuję 2 do potęgi dziewiątej razy 5 do potęgi 12. Tu nie mam ani tych samych podstaw potęgi, ani tych samych wykładników. W mianowniku natomiast mam 5 do potęgi 6 razy 2, czyli do potęgi 12. I tutaj albo stosuję dalej własność dotyczącą ilorazu potęg o tej samej podstawie, albo zauważam, że mam 5 do potęgi 12 w liczniku i 5 do potęgi 12 w mianowniku i to skracam. I ja wykorzystam własność, czyli 2 do potęgi dziewiątej przepiszę, natomiast 5 do potęgi 12 podzielić przez 5 do potęgi 12 jako iloraz zastosuję własność, że podstawę przepisuję, wykładniki odejmuję, czyli otrzymam 5 do potęgi zerowej. I teraz przypominam sobie, że 5 do potęgi zerowej to było 1, czyli mam 2 do potęgi dziewiątej razy 1, czyli 2 do potęgi dziewiątej. <clears throat> Kolejny przykład.
W przykładzie D w liczniku w nawiasie mamy iloraz potęg o tej samej podstawie, czyli podstawę przepisujemy, wykładniki natomiast odejmujemy. Od 12 odjąć 9 to będzie 3, czyli 7 do potęgi trzeciej i to jeszcze do potęgi dziewiątej. W mianowniku natomiast 7 do potęgi 14 przepisujemy, dzielenie przepisujemy i stosujemy najpierw własność dotyczącą iloczynu potęg o tej samej podstawie. Własność ta mówi, aby podstawę przepisać, a wykładniki zsumować. 2 dodać 3 to będzie 5. I to wszystko jest jeszcze do potęgi drugiej. Teraz w liczniku stosuję własność potęgowanie potęgi, czyli mam 7 do potęgi 3 razy 9, czyli do potęgi 27. W mianowniku natomiast mam 7 do potęgi 14 podzielić przez i dalej mam potęgowanie potęgi, czyli podstawę przepisuję, wykładniki wymnażam. 5 razy 2 to będzie 10. W kolejnym kroku licznik przepisuję bez zmian, czyli 7 do potęgi 27. W mianowniku natomiast mam iloraz potęg o tej samej podstawie, a więc podstawę przepisuję, wykładniki natomiast odejmuję. 14 odjąć 10 to jest 4. I teraz znowu mamy iloraz potęg o tej samej podstawie, więc podstawę 7 przepisujemy i wykładniki odejmujemy. 27 odjąć 4 to będzie 23 w wykładniku, czyli otrzymujemy 7 do potęgi 23. I kolejne zadanie. Dane są liczby x w postaci 11 do potęgi trzeciej do potęgi piątej oraz y równe 11 do potęgi szóstej do potęgi drugiej. Ustal, która z podanych liczb jest mniejsza i ile razy mniejsza. Żeby to ustalić, sprawdźmy, ile jest równa liczba x i ile jest równa liczba y. Liczba x to jest 11 do potęgi 3 i do potęgi 5, a więc wykorzystuję własność potęgowanie potęgi, czyli podstawę przepisuję bez zmian, wykładniki wymnażam. Otrzymuję 11 do potęgi 15, bo 3 razy 5 to 15. W mianowniku natomiast mamy 11, które przepisujemy bez zmian i w wykładniku wymnażam 6 i 2. Czyli podstawę przepisuję bez zmian, wykładniki natomiast wymnażam, czyli 6 razy 2 to będzie 12 w wykładniku. I teraz liczba x to jest 11 do potęgi 15, a liczba y to jest 11 do potęgi 12. Z tych dwóch liczb mniejszą będzie liczba y. Dlaczego? Bo 11 do potęgi 15 jest większe niż 11 do potęgi 12. Czyli już wiem, że liczba y jest liczbą mniejszą. I teraz pytanie, ile razy jest mniejsza? A więc większą liczbę 11 do potęgi 15 dzielimy przez 11 do potęgi 12. I mam iloraz dwóch potęg o tej samej podstawie, a więc podstawę przepisuję, wykładniki natomiast odejmuję. I 11 do potęgi trzeciej tyle razy Liczba y jest mniejsza od liczby x. X. Dobra. Pora na kolejne zadanie. Tu będzie zadanie z uzasadnieniem. Uzasadnij, że wartość wyrażenia 10 do potęgi piątej w nawiasie i to do potęgi drugiej nie jest równa wartości wyrażenia 10 do potęgi drugiej, do potęgi piątej i to do potęgi drugiej. Sprawdźmy, co możemy więcej powiedzieć o tych potęgach. 10 do potęgi piątej w nawiasie i do potęgi drugiej. Mogę tą potęgę zapisać w postaci jednej podstawy i jednego wykładnika, gdzie podstawę przepiszę bez zmian, a wykładniki wymnożę, gdyż mam tu własność do zastosowania poznaną dzisiaj, a więc potęgowanie potęgi. 5 razy 2 to będzie 10, czyli otrzymujemy 10 do potęgi dziesiątej. Druga natomiast liczba 10 do potęgi piątej to do potęgi drugiej będzie równa. Podstawę 10 przepisuję, natomiast zajmuję się najpierw wykładnikiem. W wykładniku mam 5 do potęgi drugiej. Co to znaczy, że mam 5 do potęgi drugiej? To znaczy, że mój wykładnik jest inaczej równy 25, bo 5 do potęgi drugiej to jest 5 razy 5, czyli 25. Zatem 10 do potęgi dziesiątej to na pewno nie jest to samo, co 10 do potęgi 25. W takim razie wartości tych wyrażeń nie są równe, co zostało uzasadnione, czyli po prostu obliczone. I z tego tematu zadania egzaminacyjne, jakie mogą się pojawić. Zadanie pierwsze: oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Liczba A równa 5 do potęgi czwartej i to do potęgi ósmej jest większa od liczby B, czyli 5 do potęgi drugiej i to do potęgi piątej. Sprawdźmy, ile jest równa liczba A w pierwszym zdaniu. Liczba A to jest inaczej 5 do potęgi i tu mam potęgowanie potęgi, a więc podstawę przepisałam, wykładniki wymnażam, 4 razy 8 to 32. Liczba B natomiast jest równa, podstawę przepisuję, natomiast 2 do potęgi piątej obliczam. 2 do potęgi piątej to jest inaczej 32. Zatem ja stwierdzam, że liczba A jest równa liczbie B, czyli zdanie pierwsze jest zdaniem fałszywym. Skoro te liczby są równe, no to liczba A nie może być większa od liczby B. I zdanie drugie. Liczba A równa 16 do potęgi drugiej i do potęgi trzeciej oraz B są równe.
Ok, no to znowu zajmijmy się uproszczeniem liczby a. Liczba a to jest inaczej 16 do potęgi 2 do potęgi trzeciej, czyli do potęgi ósmej. Liczba b z kolei to jest 2 do potęgi czwartej razy 8 do potęgi czwartej, a więc w nawiasie mamy iloczyn dwóch potęg o tym samym wykładniku. Własność dotycząca iloczynu potęg o tym samym wykładniku mówi, aby wymnożyć podstawy i wykładnik przepisać. No i to wszystko jest jeszcze do potęgi drugiej. To teraz 2 razy 8 to jest 16 do potęgi czwartej i to jeszcze do potęgi drugiej, czyli to jest równe 16 do potęgi 4 razy 2, czyli do potęgi ósmej. Oznacza to, że liczba a i liczba b jest sobie równa. W takim razie drugie zdanie jest zdaniem prawdziwym. I kolejne zadanie. Dokończ zdanie, wybierz odpowiedź spośród podanych. Wyrażenie minus 1 trzecia do potęgi ósmej, do potęgi drugiej, do potęgi czwartej. Wyrażenie nie można zapisać w postaci. Ja bym najpierw sprawdziła, ile to wyrażenie jest równe. To jest inaczej minus 1 trzecia, podstawę przepisuję, natomiast wykładniki wymnażam. 8 razy 2 i razy 4 to jest inaczej 64 w wykładniku. Teraz ja patrząc po odpowiedziach widzę, że nigdzie nie mam minus. No to co muszę przeanalizować? Moja podstawa jest liczbą ujemną, a wykładnik jest liczbą parzystą. Więc minus 1 trzecia do potęgi 64 to będzie to samo, co 1 trzecia do potęgi 64. Zatem odpowiedź A to jest dokładnie to wyrażenie. Odpowiedź B, tu mamy 1 trzecią do potęgi 2 do potęgi szóstej. 2 do potęgi szóstej to jest 64. To jest dokładnie to samo. A następnie C to jest inaczej 1 trzecia do potęgi 8 do kwadratu, czyli do potęgi 64, czyli to jest dokładnie to samo. A więc jedyną odpowiedzią pasującą do tego zadania musi być odpowiedź D i sprawdźmy. W odpowiedzi D mamy iloczyn dwóch potęg o tej samej podstawie. Własność dotycząca iloczynu potęg o tej samej podstawie mówi, aby podstawę przepisać bez zmian. Wykładniki natomiast dodać. 2 dodać 32 to będzie 34. W takim razie w tym drugim zadaniu poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D.